Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Dzisiaj zajebisty odcinek, ponieważ nakarmimy sobie masę węży. Kupiłem dużo szczurków, myszy, mamy tutaj cały rek system do rozkarmienia. Moja asystentka.
Ewelina.
I właśnie dzisiaj postanowiłem w ogóle zrobić troszkę inny odcinek, dlatego że chciałbym, żeby wszystko było fajnie widać, żeby te ujęcia były fajne z tych ataków, więc będziemy karmić sobie węże na zewnątrz, poza pojemnikami. Oczywiście tylko sobie upolują i będę je wsadzał z powrotem, bo nie chcę, żeby to wszystko mi tutaj miękło. Co nagrywasz? Co to za promowanie przedwczesne odcinków?
No to dobrze, dobrze.
No nie ma, to dla patronów jest info. No dobra, przyjaciołom możesz wysłać, ale a propos patronów, pamiętajcie o tym, że link jest w opisie do Patronite'a, tam możecie wspierać mnie, mój kanał, na czym mega mi zależy, dlatego że po prostu żyje mi się łatwiej, dużo łatwiej mi się nagrywa, mam więcej zapału do pracy, a wszystkim patronom bardzo dziękuję. A propos, już w niedzielę pojawię się na giełdzie w Gliwicach, więc koniecznie mam się tam z wami zobaczyć. Jeżeli masz niedaleko albo wybierasz się, to napisz koniecznie w komentarzu, bo będę tam na ciebie czekał i bardzo chciałem się spotkać, zbić pionę i tak dalej. Także mam nadzieję, że będziesz. Nie przedłużamy. Intro i bierzemy się za wężyki. Jał! Dobra kochani, zaczynamy. Wyjąłem sobie szczurki, myszy w różnych rozmiarach, żeby tutaj nikt nie głodował. Zaczniemy sobie od samego dołu. Jest to młodziutka zbożóweczka. I pomyślałem sobie w ogóle, zaczniemy od samego dołu i będziemy lecieć do góry, ale ten regał to nie jest wszystko, co nakarmimy, bo jeszcze z tamtej strony, z hodowli numer 2, pasowałoby też nakarmić parę węży, więc będzie co oglądać. Mamy zbłądzoną księżniczkę, dam ci myszkę, a może i dwie. Ta, ja czułem, że ona jest głodna. Bardzo dobrze, niech wciągnie sobie tą myszkę i za moment podam jej drugą. Przeniesiemy ją. Chilluj bombę. Odkładam cię do siebie. Tak, jedz sobie spokojnie. Nikt ci nie będzie przeszkadzał. Dobra. Ten samczyk jest dość narwany i jest dość wyrośnięty, więc damy mu coś większego troszkę, żeby poczuł, że zjadł. Tak jest, ale w ogóle patrzcie, jaki on ma piękny kolor. Ten samiec jest naprawdę zajebisty. Strasznie mi się podoba. Niby zwykła zbożówka, a jednak robi wrażenie. Tutaj mamy kolejną. Tylko tu jest już panna. O, ten będzie idealny dla niej.
Zaraz będę uciekać.
Nie, nie, nie.
Żywo.
Ej, dziwne to jest.
Ale tak jakby omijała. Chciałam zabrać.
Nie ma zabierania. Dobra, samcowi jednak damy już zjeść, dlatego że szybko wciąga. A taka szybka myszka. Co ty na to? Panienka nie chce jeść. Co to może oznaczać? Odpowiedzcie sobie sami. Miejmy nadzieję, że to co myślę. Może samczor tam coś baraszkował, bo powiem wam tak, one wszystkie powinny być głodne, więc jeżeli któryś nie jest głodny, znaczy, że coś tam jest na rzeczy. A ten samczor, taki przystojniak, myślę, że mógł coś ukąsić, nie? Co myślisz, Ewelinka? No ja bym mu dał. Także myślę, że tamta też mu dała. No przystojny jest przecież i ładny.
Bo w ogóle tu ma takie plamki, a tu taki pasek.
I... No.
A taki nierówny.
Mhm. Takie geny właśnie. Wciąga na ostro. Dobra, niech on sobie wcina, a my przejdźmy do tej poprzedniej, która dostała myszkę, ale jak widać wciągnęła ją, więc proszę, czas na drugą. O, ale waleczna. Uuu. Widzicie to? Jak walczy o myszkę? Dobrze. Dobrze, tak jest. Jedzone musi być. Wcinaj bąbelku. Wracamy z powrotem do męczącego się samca. Ale ja lubię patrzeć, jak one jedzą tak z bliska. Tak jak jest tutaj ujęcie, to fajnie to wygląda. W ogóle przy montażu, bo tak to wiecie, mam mały ekranik w tym aparacie i średnio tak naprawdę widzę wszystko, co się nagrywa. Więc najfajniejsze jest dopiero jak zmontuję, zrenderuję i jest w takiej jakości, jak powinno być, to wtedy mi się najlepiej ogląda. Dlatego zawsze po montażu jeszcze raz oglądam, albo 8, albo 15 w sumie, bo niektóre ujęcia naprawdę są, no tak nieskromnie powiem, naprawdę robią wrażenie. Dobra, samczor wciąga, trochę mu to zajmie. Wziąłem taką oto piękną księżniczkę. Jak widzicie, wyliniała. Bardzo dobrze. Ona jest bardzo przyjazna, jest bardzo ładna. Spójrzcie tylko na nią. Spójrzcie. Przepiękna. Oczywiście nie jest gotowa jeszcze do dopuszczeń. Jest troszkę za malutka, więc tak naprawdę czekam. Ma się u mnie bardzo dobrze, no jest przepiękna. Nie mam też dla niej samca jakiegoś dobrze dobranego, więc wstrzymam się.
O, a tutaj samczor już się zbliża do granicy mojej nogi. Niech sobie wciąga na spokojnie. To my przyjrzymy się troszkę tej samiczce. No, ona jest przepiękna, ale powiem wam, najładniejsze u niej to jest zdecydowanie pyszczek. Ona ma jakiś taki przyjazny pyszczek, nie wiem z czego to wynika, ale po prostu jest taka śliczna. Może podczas jedzenia mniej. Standardowo naprawdę jest jakaś taka pozytywna. Tą ślicznotkę odłożymy. Teraz pod obiektyw leci samiec, już nie zbożówka. Tym razem jest to hybryda, więc nie tylko zbożówka, ale zbożówka też. I tutaj już jest większa sztuka, więc jakiś szczurek poleci na pewno. Nie daję rady, kurwa, i nagrywać, i robić wszystko. No, ale nie dam rady wyjmować, trzymać, pilnować i karmić jednocześnie. Tutaj mamy kolejne hybrydy.
Coś niegłodne te twoje węże.
Niemożliwe, że nie są głodne. O proszę, jak kulturalnie. Nie wiem, czy zauważyłaś. On prawie, że podziękował za posiłek. Nie da się jednak tak powyjmować, znaczy niektóre by się dało, niektóre nie. Po wyjęciu niektóre węże po prostu odczuwają za duży stres i nie chcą jeść, dlatego no jednak nie wypał z tym pomysłem. No widzicie, po prostu na zewnątrz była zestresowana, a tutaj już nie. Dobra, wciągają snake'i. I tutaj jest bardzo mocno wylinkowy samczyk. A że samica lubi sobie dobrze zjeść, to nie będziemy jej szczędzić. Ja bym się odsunął, bo ona dobrze akurat się rzuca.
Ona właśnie tak robi. Takiego serdelka. O, tak. Tak właśnie wygląda atak tej samiczki. Za każdym razem tak wygląda. Dobrze to wygląda, co? Taka skupiona, całym ciałem zaangażowana w posiłek. Bardzo fajnie. Obok bardzo wylinkowy samczyk. Możesz zrobić tutaj zbliżenie. Może nie wszyscy ogarniają cokolwiek na temat węży. Spójrzcie na oczy tego samca. W ogóle na całego, jaki on jest siwy, jaki on jest niewyraźny, taki blady. Daj na chwilę kamerę. No myślę, że widać to bardzo wyraźnie. Ale spróbujmy. Spróbujmy, bo czasami zdarza się.
Ciężkie to z tym.
No chociaż myszkę jakąś. Co? Nie, na pewno nie będzie chciał. O, ta pana to. Myszkę taką drobną, fajnie, niech wcina. Tu jest samczyk, tam jest samica. To są akurat węże, które nawet jak karmię razem w jednym pojemniku, to wiem, że tam się nigdy nic nie wydarzy. Węże są mega spokojne, sobie nie odbierają posiłku. Przynajmniej u mnie, nie wiem jak u innych, ale ja już obserwowałem wiele razy, dlatego wiem, że mogę spokojnie je zamknąć, nic tu się nie wydarzy. Dwie myszki nadal mało, co? Ja bym jeszcze rzucił coś pani. Tak? Uhu! Bardzo dobrze. Pani wciąga to.
Nagrywało się?
Nie. Nie żartuj nawet. Teraz się nagrywa.
Okej.
Moi drodzy, nagrałem jeszcze jedno karmienie, ale mój operator zapomniał włączyć kamery. Dopiero się uczy, nie miejmy pretensji. Prawda? <laughs> Sprytnie, a zarazem delikatnie wyjąć samca od samicy, ponieważ chciałbym go nakarmić, żeby miał siłę bzykać dalej, prawda? Samcu, mam coś dla ciebie. On zwykle bardzo dżentelmeńsko podchodzi do posiłku.
Coś nie chce.
Nie, próbuję, tylko bardzo powoli, wiesz?
Naprawdę?
No, o.
Ojej!
Taki dżentelmen.
Co tam sprawdzasz?
O, tak patrzę, wiesz? Bo na białym wężu to wszystko widać. I tak patrzę, czy na pewno nie ma żadnych roztoczy. Robię taki przegląd. Niech samczyk sobie wcina. Przesuniemy go troszkę na bok, żeby nikt mu nie przeszkadzał i żebyśmy mu nie przeszkadzali, a on nam. Pierwszego tutaj jakiegoś myszaka wrzucimy Judaszowi.
Co ty nie powiesz?
Zacny stworek. Oczywiście tak jak to waran, on sobie wytatła w torfie. Teraz wyjmiemy sobie tego pięknego dżentelmena.
Mogę się odsunąć? Ojoj, to na pewno się odsunę.
Co?
No mówię, że na pewno się odsunę.
On nie jest agresywny. Za to jest przepiękny. Tutaj.
Tylko go pilnuj.
Siata, siata, to wiadomo, to są ataki najpierw odstraszające. To jest taki pierwszy odruch, możesz już podejść. Widać, jak się mieni? No chyba widać, co?
Coś tam widać.
Pokaż. Coś tam.
No może z tej strony bardziej.
Mordy, wy widzicie? I dlatego nazywa się Golden Child. Spójrzcie na to. Na te kolory. Dobra, jako że ten wąż jest tak przepiękny, pozwolę wam popatrzeć się od początku do końca, jak wcina. A ja się zamykam, miłego oglądania. Niestety, jak widzicie, szczur został powykręcany. Ja wróciłem. Znalazłem Golden Childa, ale no niestety nie zjadł, więc wrzucam mu do terra. Mamy tutaj samicę boa. Ta właśnie samiczka jest mamuśką moich maluchów, które już poszły na nowe domki. Ona nigdy nie odmawia jedzenia, zawsze wcina, więc to jest mega spoko. Uff. Nie widziałaś tego, co?
No nie, bo chciałam włączyć kamerę. A rzuciła ci się na rękę?
Ja Na mnie, w twarz mi się rzuciła, ja się zasłoniłem szczurem.
Niedobrze.
Ewidentnie jeszcze ma ochotę na mnie. Moi drodzy, została już ostatnia myszka. Nie mam za bardzo komu jej dać, bo jest taka mikro, więc pójdziemy po prostu do Dina, bo u mnie nic się nie marnuje. A wiem, że lubicie Dina, więc to jest challenge dla Krystiana, dla Seby i dla Mariusza z Retic Hub. Powodzonka.
Ale Hades wszystko zasłania.
Hades, odejdź. Ale jak gentleman, dobra? Nie, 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 nie. Kulturalnie. Tak jest. Super. Powolutku. Hops. Tak jest. Tak jest. Właśnie zależy mi na tym, żeby on się nie rzucał jak pojebany na to jedzenie, tylko powolutku sobie tam zjadał. No i że byłeś taki grzeczny, to ja ci w nagrodę zaraz dam jeszcze jajeczko. Oj, Dinuś lubi jajo.
Szczurek w jajku?
Szczurek w jajku, wiadomka.
<laughs>
Kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie. Chowaj karabin. Mam nadzieję, że się podobało. Koniecznie zostawcie sub. Siadaj tu. Siądź, piesku. Siądź. Au. Super. Koniecznie zostawcie suba, zostawcie łapę w górę. Pamiętajcie o tym, że możecie wspierać mnie, mój kanał, mojego pieska, moje zwierzaki na Patronite, link w opisie. I ode mnie na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Yo. Też cię kocham.